Halo, halo, halo. Overwatch przed państwem, a ja już kurna płaczę, bo jest, jest mi tak smutno. Ten maraton, pięć odcinków jednego dnia. Dla mnie męczące, ale też i wspaniałe. Pamiętajcie, im więcej łapek, tym możliwość następnego maratonu w niedzielę wzrasta. Umówmy się, siedemdziesiąt pięć łapek, łączna liczba w górę. Po różnicy między łapkami w dół a w górę dawam. I znowu mapa Dekes. Jak w ostatnim spinbocie, czy znowu się powtórzy akcja? Tym razem koleś już na starcie wy- wygląda chociaż lepiej. Nie ma aż takich przerażających statystyk. Ale myślę, że powinno być dobrze. Dobra. Bez jakiegoś tam ten... Jakieś dziwne <laughs> pany hopy kurna, które go spowalniają. Skanik normalny, granacik rzucony, skanik kolejny. Koleś gra dobrze. Widać, że chce, chce coś dać drużynie. O, tu widział ładny frag, widział typa. Sprawdza jeszcze raz yy, drzwi. Zauważył broń. A szybka reakcja. O, ledwie, ledwie. Ale dał radę. Mm, dobra. <clears throat> Dwóch mi daje patrzeć. No to proszę państwa. No, kolejny frag. Nie, no to kolesiowi pod ryja podskakuje pod celownik. To nie ma szans, żeby coś miał. Usłyszał, usłyszał. Ja bardzo się usłyszałem. Ja mam coraz gorsze słuchawki, więc... On chce mnie uśpić, naprawdę. Bomba idzie A. Wiem, że ktoś wraca z wentów. Ło, ładnie wszystko zrobił. A. Nie no, dobrze zagrał. Zmiana stron. No widać, że terroryści to mają... No, lepiej idzie im. Mają suspekta. Manati. U nich mają takie francuskie bardziej imię, mi się wydaje. Jakieś nazwa, czy zwierzątka, albo czego. No, to, to.
On tu ładnie strzelił. Tu ładnie strzelił. No coś kurna uruchomił. Znowu uruchomiony? U- uruchomił? Mm, te dwa ostatnie fragi nic nie mówiły. Ale pierwsze dwa. Z glo- eee, nie, on Ace'a zdobył, więc drugi i trzeci. O kurde, Ace! Serio? Na Glocku, kurde. Ja to cztery kile max raz miałem z Glocka i... I to kurde na wyższe rangi wtedy. Czy tamten go widzi? Przecież widać prawdopodobnie jego rękę. A C C Z wziął, no. Ale nie, szczerze przy tej akcji z Ace'em to mógł mieć W H, powiem wam szczerze. Nie, ja chcę tylko po prostu tak zrobić napięcie, żebyście wy w komentarzach popracowali. Ale jednak coś mówiłeś o W H, czy może jednak miał? No może mieć, a no to miał. A tu ładnie z tej C C zagrał, nie powiem. Jump Trama. Nie wiem tam, gdzie jest bany mogę go za Dumptro, ale nikt nie zgłasza takich rzeczy, to jest kurna w ogóle żart jakiś. Ho, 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 ho. O, tu suspekt kurna pokazał. Yy, dzika, ale Iceberg uprzedził przy pierwszym fragu, więc... Albatros, no fragi mu zabrali. <laughs> A, a Albatros dwa fragi, e, dwa Iceberg, jeden pan suspekt. Z tego co zapamiętam. Mm, muszę kurna ciągnąć, bo mi coś pomiędzy zębami utknęło nagle. A nic nie jadłem od kilku godzin. Mm. <laughs> Nie no, Negev, <laughs> Iceberg gra, nie. Ile Iceberg ma fragów? Ostatni jest, no ale dobrze zagrał jedną rundę, więc tu się dziwić. W powietrzu, no, no. Sam na trzech ugra to, ma na maina.
Nie grali tę rundę. I to jeszcze pokoju, bo hmm, tamten nie zauważył się obracając w tył. O, przeżył. Chociaż za tą żółtą linię by na pewno bezpiecznie jest przez to H P. Ale widziałem, że tu w rogu można też się schować. Dobra. Nowe info. Dla mnie przynajmniej. Jeśli chodzi o Kesha, o, tu już mnie wyszedł jego słynny flash. No gra raz dobrze, raz banie wchodzą, raz nie. Nie, no nic nie ma człowiek. Ostatnim demko myślę, że takie, żeby maraton zaliczyć za... No dość udany, bo był jeden hak, chyba z tego co pamiętam, już kurna skleroza. Ale no sub dajcie, no kurwa, znowu tam, ale dajcie. Gardło mi boli, ja pięć odcinków na raz nagrałem, więc no to już jest przykład mojej mocnej woli i miłości do YouTube'a i do widzów, więc łapeczka, komentarz szczególnie. Może macie jakieś wątpliwości co do pana podejrzanego. I no i cześć po prostu, nic nie będę już przeszkadzał wam. Yy, myślę, że poniedziałek będzie dobry i sobie odpoczniecie. Ja może coś nagram na poniedziałek, ale mnie gardło boli, może wstanie wtedy.